Hej, z tej strony Boa Kociciel.
Kupa mnie boli.
<laughs> I dzisiaj z Igorem robimy challenge, że możemy używać, że możemy używać tylko Star Warsowych itemów.
Kupa mnie boli.
E, czyli e, kuszę Chewbaki, e, ten, e, ten laserowy karabinek i miecz świetlny tego e, całego ziomka.
Kupa mnie boli. Tomuś chce kubkę.
Fajnie. Całego Dartha Vadera. No, w ogóle to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i ten dzwoneczkiem.
Kosiujcie.
Zostawcie subskry- subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli chcecie mieć moje, żeby, żebyście mieli powiado- powiadomienia o moich nowych filmach. E, no i wbijajcie na kanał Wiśnia siedem zero siedem, będziecie mieli tam e, linki pełne tamte rzeczy w e, opisie. I zostawcie, nie wiem, subskrypcję, łapki w górę.
Nigdy nie ma w opisie. <laughs>
Co?
Nigdy nie dasz w opisie.
Nie, ja zawsze daję twój nick w sensie.
Co tu stanęło? Bro! Co tu się stanęło?
E, musimy tutaj, dobra, miejmy nadzieję, że są tam jeszcze gdzieś te karabiny tych ziomków. Bo jeżeli są, to ja będę mógł je wziąć.
Ej, ale to... Czekaj, jaki my odcinek nagrywamy?
Ma tylko bronie ze Star Warsowych i y, tylko bronie z y, Star Warsowe bronie. Hallenga.
Mm, czyli, że nie mogę korzystać z... Od czegoś, z żelaza.
Nie, nie możesz właśnie, bo... A, no i umarłem, no bo ziomek tu przyszedł. Chodź tu, chodź tu, szybko, szybko.
To No to co, czym ja mam go porobić?
Dawaj. Kurde, bo Darth Vader zabija. Nie wiem, chodź do mnie, ulecz mnie i tutaj może będzie, będą laserowe itemki od tamtych ziomków. Tutaj leżą laserowe itemki, chodź tu.
Mama, ma.
Szybko. Tutaj będą laserowe te brońki.
To podchodź do mnie.
Szybko. Ale chyba nie uda się Dartha Vadera zabić już. Kurczę. No dawaj, dawaj, chodź, chodź. No chodź tu, Igor, lecz, lecz. I wyrzuć tą broń, bo nie możesz jej używać. Ale to zaraz.
I, I know, I know, I know, spokojnie.
Dobra, musimy, musimy zobaczyć, czy są tutaj gdzieś te tamte laserki, jeżeli tak, to zabić tego chłopa. I miejmy nadzieję, że on ma Dartha Vadera, że jeszcze nie zabił tego Dartha.
Uuu!
Laserek, laserek, weź sobie laserek.
Drugi.
E, dobra, muszę się uleczyć.
Lecimy.
Mogę apteczkę?
Bo tu jest te byczko z mieczykiem.
No tak.
Eee!
Właśnie trzeba go zabić, bo on ma ten mieczyk, ja go chcę.
Ty, bo on skibidi toiletuje.
Ja chcę ten mieczyk.
On jest skibidi, on skibidi toiletuje mnie.
Dead. Ziomek z, z mieczykiem dead.
Leży!
Mam, mam, e, ma, e, dobra, biorę kuszę Chewbaki.
Trzeba.
E, o, o, właśnie, ja, ja też mam tą kuszę. Dobra, ja mam już każdą broń Star Warsową, bo mam miecz świetlny.
Kurde no. Słyszę ciubaki.
Fajne jest to, że teraz jak ziomek będzie do mnie teraz tak strzelał, to ja mogę zrobić tak, jak e, jakby jakiś pocisk we mnie miał trafić, to mój miecz będzie robić takie piu piu, piu piu i będzie jakby odbijał te pociski, w sensie po prostu nie dostanę obrażeń, ale to tylko kilka razy działa.
Dobra, dawaj, lecimy samolotem.
<laughs> Dawaj, lecimy. Ale czy ile to ma H P? Chyba niszczymy to. Dawaj.
Bam, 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 bam!
Babaryła! Bambaryła. Polecam ci brać leczenie, bo ty masz tą kuszę Kuba.
Eee, bim, bam, bam, bam. O, mityki.
O, wody.
Biorę go.
Nie możesz.
Mogę.
Bo, więc polecam ci brać teraz jakieś...
Ja wszystko mogę.
Więc polecam ci teraz jakieś leczenie brać, bo możesz mieć max, bo już masz te dwa mityki jedynie broni, które mógł używać. Więc yy, polecam ci teraz leczenie brać, żeby...
A miecz! Dawaj mi miecz, diable!
Nie, bo to mój.
Nie no, ale ty jesteś niemiły.
Ty, ty! Patrz jak na... Możesz naładować ją, patrz! Jak ją naładujesz, to wybuchnie.
O mój Boże! O Boże! O Boże!
O. Nie, nie udawaj pani od matmy, błagam cię.
<laughs> O Boże!
<laughs>
Łoś. No to sobie obliczymy łosia. Eee, Bambaryła? Co to jest? A bo tu...
Ty ziomki chyba.
Nie, bo to encypeta. A nie, bo to...
Pa, pa, pa!
Co to jest? Karta.
Dawaj, o, dawaj. Chodź, e, mogę te potki?
Nie, nie pozwalam.
Ale ja pozwalam. Dawaj, bierz kartę.
Zobacz. Co to jest?
Dawaj. To jest skanie wody.
Nieprawda.
Ej, bro.
No bro, no co ty?
<laughs>
To jest nienormalny diabli. Ja cię diabli porwie.
Diabli mnie porwie.
Diabli, niech się porwie.
Dobra, dajcie mi jakieś leczonko. Błagam, leczenie niech powypada. O, jagód, jagódeczki to się nimi uleczę od razu. Chodź.
Bro! Bro!
Grom, zaraz, jest, chciałabym go mieć. To jest taki dobry lód, a my go wziąć nie możemy.
Bro, no i widzisz to?
No, ja bym chciał to wziąć, ale nie mogę.
Właśnie. Wziąłem bańko, słone.
Chciałbym coś tego groma.
O ty brrr. Ty, która jest godzina, powiedz mi?
Eee, na chwilę obecną, jak to nagrywamy, jest godzina osiemnasta dwa.
Mm, Okej,
Dobra, dawaj, idziemy, idziemy do strefy, idziemy się bić z ludźmi. Bo my nie lubimy ludzi.
Widzowie, widzowie, widzowie. Bo wiecie co, ja mam taki problem ostatnio, że jakby Krzyśka, w sensie Boa Kociciela słyszę, no a, a gry nie wiem, no i wie, wiecie może, jak to naprawić.
Mhm.
Napiszcie w komentarzach. No kurka. Ja, ja, ja tutaj normalnie gry nie słyszę, jak na przykład wykonam se emotkę krabika, to go nie słyszę, w ogóle gry nie słyszę, nic nie słyszę, tylko Boa Kociciela.
No właśnie, nie wiemy, o co chodzi z tym.
Co ja, ja nie wiem, jak to naprawić. Help w komentarzach.
Ziomki!
Help w, komen- w komentarzach, widzowie.
No, bo Igorek jest smutny, bo nie słyszy dźwięków w Fortnite. I nie wie, co robić.
No bardzo. Skupiłem emotkę krabika i nie słyszę jej.
No ważne, że możesz tańczyć chociaż.
No. Dance, dance, dance. Chodź tu do mnie, chodź do mnie.
Chodź, chodź, bo, ale tutaj ziomki są chyba gdzieś.
Mm. Oj, oj, oj.
Ziomki. Yy, sześćdziesiąt sześć.
O my god, że ty trafiłeś?
Jeden ziomek, jeden ziomek ma trzydzieści H P jakoś. O, zrobiłem zadanie. Jakieś.
Ale boom.
Dead.
Nice. Uuuu!
No to za... To za nie Sigma.
Snajper! Snajper!
Where?
Tam dalej. Jego Skibidi Toilet lubi. Chodź tu!
Dobrze go zrobiłeś, ja go zająłem, a ty go zabiłeś. Ja się leczę i, i pomagam.
Buduje się na H G.
Ojoj! Problem! Chciałabyś wejść.
A bo to C M P C! To znaczy M P C.
No ja czemu, czemu, czemu no? No bro, no <laughs> nie, no i umarłem. No to ciekawie się bawimy, widzowie. No dawaj zabij ich, poradzisz sobie.
Nie poradzę.
To źle. Trochę zepsuliśmy chyba. Jakby co, to weź mój miecz, albo po, yy, zre, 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 zrezuj mnie na posiadłości, jak, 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 jak to wiesz.
Leży? Leży? Nie, nie leży.
No gratulacje, leży, leży.
Leży? No nie, cem, cempetet. Cempetet! Oj, oj, oj.
Lecz się, lecz się, lecz się pod kamień.
E, bo tu cempetet!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ziomek, widzę ciągle jego ziomka.
Yy, weź, weź yy, moją kartę i idź mi zrespić może. Ziomek. Dobrze, dobra, idź mnie wszystko szybko zrespić.
No!
Weź moją kartę i szybko mnie resp. Nie bierz moich itemów, tylko szybko idź mnie resp.
Ale uratowałem nas w środku.
No, dobra, dobra, ale nie, nie zabieraj.
Wiesz co, we, wezmę ci broń.
Ale nie, ale, ale, ale gdzie jest mój miecz świetlny?
To, to chcesz?
Gdzie jest mój miecz świetlny?
A, gdzieś tu.
Ty, bo nie ma.
Yy... Nie wiem, gdzie on.
Gdzie ty zabiłeś tego ziomka z mieczem?
No nie, jeszcze? Nawalają mnie.
Chyba tamten ziomek, bo on chyba zrezował. Kurde, dobra, idź mnie respić, idź mnie respić, idź mnie respić. A wezmę itemy.
Gdzie?
No na posiadłości przepychu. No idź!
Czekaj.
No nie tam! Idź mnie szybko zrespić, bo strefa leci. Nie zrespisz mnie. A ja potrzebuję tych itemów, bo inaczej będę słaby.
E, nie, bo strefa!
Ale no właśnie, idź mnie zrespić tam, póki strefa nie pójdzie. Aż tak bardzo. Idź mnie respić tam. No ziomek, co ty robisz?
Brrr, skibidi.
<laughs> Widać poziom.
Po jeden w sumie zadaję.
No to dawaj.
To se weźmiesz tam itemy, dobra?
Oki. Od razu, dobra, to ja wezmę te itemy i od razu lecimy tym, tym samochodzik, samochodzikiem. Dobra.
O nie, ziomek.
Tylko od razu wyrzucam ten pistolet.
Tak. Nie, on mnie zabić chce!
Bo ja nie mam nigdzie tych karabinków całych. To to jest karabinek. Skrzydła mogę używać. E, karabinek. Ten taki. E, kusza. E, e, gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest te, tam ten mój cały miecz świetny? Gdzie ty zabiłeś tego ziomka z mieczem? No gdzieś tutaj.
I don't know.
No tutaj go zabiłeś. Ewidentnie. Dobra, a tamten ziomek...
Prawie tamtego ziomka e, zabiłem, jak coś.
No to pewnie... A, a gdzie on jest teraz?
E, w strefie, umiera.
Umiera? No to pewnie on ma tamte...
No.
Ale on poszedł dalej, czy jak? Czy...
E, no skibidi toiletuje.
No to może to pewnie on zabrał, zabrał miecz świetlny. Dobra, chodź i lecimy. Y, auto, auto.
Nie ma szansy, że to E, e, to idziemy sobie na piechotę.
Dobra, trudno, trudno.
Na Bartosza piechotę.
Trudno, że nie mam miecza. Bro. <laughs> No powiem tak, trudno i tak w sensie ten miecz świetny to nie była najlepsza broń, chociaż fajna była. A to myślę, że tym laserowym karabinkiem więcej zrobię.
Mhm. No jak ja trzy, trzy fragi zrobiłem tym, y, tym laserowym karabinkiem.
Tu są czubaki mało, ale... No właśnie ten laserowy karabinek to jest bardzo fajna w miarę broń, bo w sensie on nie jest jakąś taką najwybitniejszą rzeczą, która najwięcej zadaje, tylko w nim głównie chodzi o to, że po prostu nie musisz marnować ammo, co nie? I o to to jest super, co nie?
O, no.
Że jeżeli już masz początek rundy, masz mało ammo i na przykład nie jesteś najlepszą, najlepszą graczem, to nie musisz martwić o to, że ej, w sumie to ja zaraz, kurde, respią się obok.
No wiem. Ty, a ty masz bronie jakieś?
Tak się respią. Tak, dwa czubaki, strzelam.
To da, dam ci jeszcze laserowe, chodź, szybko.
Ja mam laserowe. Zrespił, zrespił. Dawaj, idziemy na niego. Musi być content na odcinek.
Nie, no weź bez przesady. Nie idziemy na nich.
No musi być content na odcinek, bo nikt nie będzie oglądał.
Bro. Ale ty skrzydełek nie możesz.
Mogę, bo, je, bo to nie jest i ten co dawanie obrażeń. No ma... Tu jest, pomowew?
Nie.
Na mnie.
Mini babla mam. Bubble tea. O. To czubaki w glumie.
sześćdziesiąt sześć, jeden ma biało. O, kiedy? Jak? Skąd? Dobra, idę do ciebie, weź mnie z resp. W sensie ulecz.
Drugi ma czarno.
<laughs> Bro. <laughs> Drugi ma czarno. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Ode mnie się.
To ten rycerzyk! Oh, brr, what the hell?
What? What is that? What is that? Zabijesz go? Jest Sigmą.
Ugrałem.
Dobra, dawaj, szybko lecz mnie. Lecz mnie.
Ugrałem to, rozumiesz?
Lecz, lecz, lecz. O, to dobrze ugrałeś.
Zabiłem go jak coś.
Wiem, widziałam. Tylko muszę teraz leczenie jakieś, masz jakąś apteczkę, aptekę?
Nie.
O, nie, no to nie Sigma. O, gromik, ale nie można.
Sigma, brother. Musimy czerpać ze wszystkiego leczenie.
Sprawdziłbym, czy tutaj ktoś nie miał leczenia, ale no nie chcę, nie, boję się, że umrę.
Kurde, ja w Fortnite'a... Fortnite'a nie grałem ile? No, ze dwa tygodnie, trzy.
No, Igorek dawno nie grał w Fortnite'a trochę, bo nie mógł.
No, a, a i tak cię e, kieruję.
No.
Przepraszam, musiałem to powiedzieć.
No bo Igor jest Sigma.
Ja jestem Sigma Banan.
Właśnie.
O kurde, tak ose leży takie coś.
Obi kota. E, ognicho, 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 chodź, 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 to się rozpalimy.
No to nie rozpalaj beze mnie.
No właśnie ja mówię, żebyś przyszedł.
Ale ognisko uratowało.
Co to mam? Dobra.
Dawaj to. Jeszcze więcej. O.
Mhm.
Czekaj, e, mam potecki. No i Sigma Toilet.
Bro.
Czemu ty tak tuptasz? Czemu ty tak tuptasz? Czemu ty tak tuptasz?
Bo lubię.
Coś jakieś tuptanie?
Ziomek chyba.
Ta! In your dreams.
No, możliwe to in your my, in my dream.
Wszystkich ziomków pokonałem. O.
<laughs> Kopia! U, dwa kile czasem. E, ziomek!
A to y, Bocik. To aktor, aktor, aktor.
O. <laughs>
Leczenie miał! Bierzemy!
No, dobra, jedna, a, a jedna apteczka i sześć potek, to sobie wezmę.
Oj, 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 oj.
Szkoda, że ja nie mam tego miecza.
Ty, ej, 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 braku, ty co, kogo to może być stanowisko? Patrz.
E, to było stanowisko Walerii, to było stanowisko Walerii, ona patrzyła tutaj na tą rękę.
Patrz! Mhm, mhm, mhm. Wow, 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 skibidi, Sigma toilet.
Strzelają chyba.
Nie, to ty nie strzeliłeś.
Ej, ty strzelają, pa! O kurde, prawie dostałeś.
Mhm, wiem, że dostałem.
Ale oni mają słaby aim, nie? Te ziomki.
Jak my to wygramy, to ja, to ja, to ja taką będę miał bekę z nich. <laughs>
Oral, oral.
Jak to naprawdę bogami jesteśmy, rozumiesz?
Mhm. Chyba trzeba ziomków znaleźć, bo problem.
Nie mogę znaleźć.
O, ostatni team.
Pięć.
Dobra, chodź, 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 ale nie idź tam do strefy, bo tam...
Czekaj, bo tutaj jest skibidi toileciarstwo tu jest.
Czemu pokazuję, że jest pięć ziomków, a nie, dwa są trzy teamy, myślałam, że są dwa. I tak się zastanawiałam, ej, czy my czasem nie wybraliśmy trójek, czy coś w tym stylu?
O.
Ale na szczęście nie. Tu jest mega dużo leczenia, mam tu szampana, mam tu bigi, mam tu apteki takie.
Oj, oj, oj.
Więc polecam. Weź sobie, weź sobie.
Sigma Toilet. Ty leci lotnią. Or, or, or.
Po dwa bije ogólnie. Jakby ty wy. O ty, bo po pięć bije teraz. O kurde. Oj, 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 dobra, ty ja dużo straciłem. Dobra, muszę się uleczyć jedną ap- aptekę.
Wow, wow.
Uleczyłem się. Sigma to ja.
Tam są za, za byczkosiem.
Dobra, chodź do strefy najpierw, bo ona bije po pięć, a zaraz po osiem.
To na H G!
<laughs> Okej.
O. Widzę, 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 widzę. Nie atakujemy czy atakujemy?
H, G. Eee, mo strefy też wejść.
Leży! Eee, pomóż! Nawalaj go!
Ale no jak no? No pomocy jest... Ej, ale nie, jeszcze raz nie mam takiego zeza. Dosłownie jest... Ja, ja, ja jak widziałem na...
Po co z niej strzelasz?
Ale nie, jeszcze, no bo, no bo z tamtej miałbym jeszcze większego zeza, ale nie, jeszcze ja jak patrzyłem na e, filmiki, to ona tak mega mocno wybuchała, co nie, ona była dobra, a tak to, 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 to nic nie wybucha tak naprawdę, to jest takie słabe.
Dobra, to pa pawia.
No, widzowie, papa, zostawcie łapeczkę w górę, sub, suba z dzwoneczkiem, e, udostępniajcie każdemu, kogo znacie i wbijajcie na kanał Wiśnia siedem zero siedem. Pa, pa! M.